Witaj Miłosz, może nam coś opowiesz o serwisach, z jakimi problemami borykają się dzisiaj zawodnicy przed zawodami?
To znaczy generalnie y, dużo dzisiaj zawodników ma problem z przednim kołem, czy też z tylnym, bo niedopilnowane jest gdzieś ciśnienie w kołach, tak? Tego trzeba najczęściej pilnować, że bo jest taki tego problem typu, że ta temperatura, która jest teraz, jest ciepło, to tego powietrza się robi mniej w kole, jak jest znowu zimno, no to to powietrze też się inaczej zachowuje, także to jest najważniejsza sprawa, którą y, gdzieś trzeba dopilnować przed wyjazdem na tor, przed tymi treningami pierwszymi. A tak z reguły reszta, no to nie, to już nie ma jakichś tam problemów. To jest najczęstszy problem, który gdzieś tam doskwiera riderom.
Okej, a powiedz mi, a ten problem wynika bardziej z użytkowania, czy po prostu, nie wiem, też zależy od pogody, czy, czy nie wiem, od masy za takiego zawodnika, jak to wygląda?
Znaczy tak, też zależy dużo od pogody, tak? Bo, bo jeżeli jest ciepło, no to tego powietrza się zrobi mniej. To jest ten fakt też, ale też dużo zawodników, no nie ukrywajmy, o to nie dba, nie? Nie sprawdzi tego powietrza gdzieś w tym kole, a później gdzieś jakiś ten tego typu problem wychodzi. No trudno, no nieraz gdzieś przy tym motorze trzeba spędzić parę godzin przed zawodami, tak?
Jasne, a powiedz mi, to jak należy konserwować swój motocykl? Co trzeba robić między sezonem albo w trakcie sezonu, żeby on najlepiej funkcjonował?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o, o sezon, no wiadomo, jeżeli ten motocykl już przebył jeden sezon, przejechał, no to już trzeba gdzieś ten serwis zrobić tego silnika, tak? Bo w zależności też ile godzin ma wyjeżdżonych, tak? No gdzieś tych, tych godzin y, serwisowych trzeba pilnować. Jeżeli chodzi o taki serwis codzienny, znaczy codzienny, co, co wyjazd na tor, no to trzeba dbać o ten filtr powietrza, to jest najważniejsza sprawa, którą y, też dużo zawodników o, te, o tym zapomina, z tego względu, że nie piorą tego filtra, nie smarują, no i później gdzieś ten motocykl pokapca i, i się robi problem, bo zaś się tego kurzu. No normalna sprawa, jak człowiek nie zadba o nos, tak, będzie zapchany, no to też się ciężej oddycha. No to tak samo jest w motocyklu. Filtr niedbany, no trudno, nie będzie szedł tak jak trzeba.